Hejka, tu Lenka, znaczy kebsownia, pewnie zdziwko, ale słuchajcie, moje misiaki robi powrót na YouTube, juhu jupi, wróciłem po długiej przerwie, nowe konto to OK Boomer.
Przyda mi się wasze wsparcie, słuchajcie, wyślijcie SMS o treści pomagam, przesyłając mi rzecz z listy. Jak widać, jeszcze nie przyszedł mi hajs z YouTube'a, aj karamba, i pewnie nie przyjdzie tak jak ojciec, który 15 lat temu wyszedł po mleko.
Teraz każdy mały i duży daje suba, słuchajcie, na 100 subiksów powrót koszulek K jak kebab, ja ciągle uczę się montować od nowa, już niedługo więcej filmów, kocham was, wasz CEBS.